Pozwolę sobie tutaj przede wszystkim Państwa przywitać w tej części startupowej, bo tempo tak przyspieszyliśmy, że jeszcze nie zdążyłam. Natomiast to, co jest dla nas tutaj kluczowe, to pokazanie, że te innowacje to nie jest teoria, to nie jest coś, co wydarzy się kiedyś, ale też rzeczy, które dzieją się tu i teraz i mają już swoje realne wdrożenia. W świecie, kiedy system jest przeciążony, kadry medyczne też działają na granicy, a pacjenci niejednokrotnie czują się zagubieni na swojej ścieżce leczenia, to ta technologia nie jest w zasadzie dodatkiem, tylko jest fundamentem koniecznym do tego, abyśmy mogli mówić o usprawnieniach. I te startupy, które jeden już miał okazję się zaprezentować, a kolejne 7 przed nami, znalazły odpowiedź na te różne wyzwania. Poza tym mamy pacjentów, którzy czasami te grafiki są przeciążone, czasami mamy tak zwane puste sloty, co wpływa też na jakość obsługi. I na to wyzwanie tutaj rozwiązanie znalazł Medidesk, który na bazie danych zarządza tym ruchem pacjentów w sposób inteligentny, który gwarantuje, który jakby zarządza całym tym chaosem, ale też jednocześnie daje możliwość wyższej jakości świadczonych usług. Więc tutaj zaproszę znanego już Państwu Daniela Nowocina do prezentacji.
Możemy, tak? Okej, mamy preskę. Moi drodzy, zanim zaczniemy prezentację, to zadam wam proste pytanie. Kto was miał problem z tym, żeby się skomunikować, umówić wizytę w swojej placówce, POZ, jakiejkolwiek, żeby odwołać wizytę lub ją umówić? Ręka do góry, kto miał problem. Większość rąk jest w górze. Raz, wielokrotnie. To oznacza, że te placówki najpewniej nie mają Medideska. To raz. Jakby miały, to za chwilę wam pokażę, jak to działa. Dobra. Lecimy. Moi drodzy, problem. Podstawa każdego startupu. Bez problemu nie ma rozwiązania. Jak ja miałem swoją agencję marketingową jeszcze w 2012 roku, tworzyłem piękne serwisy, efektywne, mnóstwo ruchu generowaliśmy, tylko był jeden problem. Nikt albo mało osób z rejestracji to obsługiwało, bo linia była przeciążona, zajęta, bo nikt w ogóle tego połączenia nie odebrał, nie oddzwonił, wpadło jakieś zgłoszenie z formularzy na maila, nikt tego nie ogarnął, mnóstwo strat pieniędzy. I to się dzieje cały czas. Chaos komunikacyjny, brak standardów, standard. I ja próbowałem wtedy znaleźć rozwiązanie, które to rozwiąże. Nie znalazłem. Były fajne systemy contact center, ale takie dla wszystkich. A jak jest coś dla wszystkiego, to jest co? Dla nikogo.
Prosta zasada. Lecimy dalej. Ten problem okazał się większy, bo ponad 90% placówek, których ja odwiedziłem, zanim rozpocząłem pracę, bo dobrą metodologią startupu jest budowanie najpierw sprawdzenie problemu, zrewidowanie na większej skali. Takich spotkań odbyłem ponad 100. I 90% tych placówek powiedziała, że ma ten problem, że tracą pacjentów, że mają no-showy, że wydłuża im się kolejka oczekujących i generalnie to jest duży chaos. Tracą mnóstwo pieniędzy, a my pacjenci tracimy czas na wyleczenie. I ten problem pokazał mi, że trzeba rozpocząć budowanie produktu, który będzie rozwiązywał konkretny problem, czyli problem komunikacji między pacjentem a placówką. I tak powstał Medidesk. Powstał na podstawie problemów design thinkingu i do tego zachęcam startupy, żeby tworzyć od razu warsztat z potencjalnymi klientami. I zrobiliśmy system, który odpowiadał na to, aby misją główną było co? Uzdrowienie komunikacji między pacjentem a placówką, czyli pacjent się dodzwonił, skomunikował, odwołał, umówił wizytę dla siebie lub dla swojego dziecka. I co my dzisiaj mamy? Dzisiaj po tych 7, prawie 8 latach ponad 900 placówek w kraju korzysta z Medideska. Do tego wszystkiego my dzisiaj obsługujemy prawie 1/4 populacji ruchu. Miesięcznie przez Medideska komunikuje się telefonami, voicebotami, czatami, SMS-ami, formularzami, wszystkimi funkcjami, które są dostępne, prawie 1/4 populacji. W związku z tym sporo kraju się kontaktuje. I Medidesk stał się standardem w komunikacji, nie tylko w kontekście telefonów, ale wszystkich kanałów kontaktu. W związku z tym idziemy dalej. Co my na tym etapie rozwiązujemy? Jeżeli będę mógł przełączyć slajd, to będzie mi łatwiej. Mogę improwizować oczywiście też, nie ma problemu. Tak, spróbujmy. Teraz jest OK. Moi drodzy, przykład. Golden Med, placówka w Warszawie. Przykład tego, jak poprawiliśmy obsługę. 95% odbieralności. To są wyniki niesamowite, ale to robią nasi klienci. 11 oczek w górę, jeśli chodzi o procenty. Duża redukcja no-shows, około 9%, wdrażając voice boty, które mi wprowadziliśmy, poukładaliśmy ten ruch, zmniejszyliśmy ilość no-showów do 1,7. Ja takim placówkom w większości, które są na rynku, życzę takich wyników. Oczywiście większa skuteczność sprzedażowa. Wszystkie recepty są obsługiwane przez boty. Żaden człowiek nie przyjmuje informacji od pacjenta, bot to przyjmuje, kieruje do lekarza, sprawa załatwiona. Inne wdrożenie, bardzo ciekawe też akcję odwołuje nie blokuje, to jest Szpital Żelazna. Wdrożyliśmy Medideska, poukładaliśmy z nimi logikę, przeorganizowaliśmy całą komunikację w placówce i moi drodzy, 21 sekund w placówce publicznej czekamy na rozmowę. To jest ekstremalnie krótki czas. Do tego wszystkiego z 7%, ponad 7% no-show zeszli do 2,79. To są setki, nawet tysiące pacjentek i pacjentów, którzy mają szybciej opiekę. Odbieralność to jest benchmark. 98%. Tak działa Szpital Żelazna. Poradnie wszystkie, które się chcecie wdzwonić, Będziecie odebrani i tam się dodzwonicie. Kolejny przykład, Body Move. Nasz pierwszy klient w ogóle, by the way. Zaczynali przygodę z Medideskiem, kiedy mieli 65% odbieralności. Dzisiaj mają 98, 99. Można? Tak, ale co jest ważne, zmniejszyli wydatki na marketing, bo Medidesk analizuje wszystkie połączenia, wszystkie zgłoszenia i mówi, słuchaj, ta kampania przynosi efekty, bo dzięki tej kampanii mamy więcej pacjentów. I to robi Medidesk na co dzień. Oczywiście spadek kosztu pozyskania pacjenta 45%, to są konkretne liczby. Zapraszam do Maćka na rozmowę, on dużo opowie, jak to zrobił. I teraz w co idziemy? Moi drodzy, to co jest kluczem już nie przyszłością, a teraźniejszością, AI i integracja systemów EDM-owych. To robimy po to, aby jeszcze szybciej zautomatyzować obsługę pacjenta. Co to oznacza? Asystent AI dla rejestratorki, czyli podpowiada w czasie rzeczywistym, jakie usługi są w placówce, jakie ceny są za daną usługę. Tu już nie musi człowiek wszystkiego znać. Baza wiedzy oparta o AI potrafi od razu w czasie rzeczywistym czytać rozmowę i podpowiadać rejestratorce. Ale jeżeli chcemy bota, czy chatbota, czy voicebota, zrobi także to voicebot. Całą dobę 24H, 7 dni w tygodniu obsłuży pacjenta. Powtarzalne procesy, odwoływanie wizyt, zamawianie recept, to robią już boty. Temat trzeci, bardzo ważny, analiza. Analiza rozmów. Przez nasz system przechodzi 9 milionów rozmów miesięcznie, różnego typu. To już nie sprawdzają menadżerowie. My teraz prowadzimy pilotaż z kilkudziesięcioma placówkami. Wszystkie rozmowy są analizowane pod względem emocji, tematu i tego, co pomóc. My jako Medidesk mamy też szkolenia. My szkolimy, jak lepiej obsługiwać pacjentów. W związku z tym dajemy rekomendacje na żywo. Pani Krysia potrzebuje więcej szkoleń z prosprzedaży, a pan Michał na przykład lepszej obsługi trudnego pacjenta. I to już wyłapuje AI. Oczywiście automatyzacja. Jeżeli system wysyła SMS-a do pacjenta i pacjent nie odpisze, że będzie na wizycie, to kto zrobi resztę roboty? Voicebot. Zadzwoni i potwierdzi tak czy nie. Czyli mnogość kanałów komunikacji, gdzie można pacjenta zaprosić na bezpłatny przegląd uzębienia, na coś, co dzięki integracji z systemami medycznymi możemy poprowadzić. Wychodzimy z obsługi nad pacjentem, idziemy do opieki nad pacjentem, żeby pacjent był rzeczywiście, tak jak to wszyscy mądrzy mówią, pacjentocentryczność, żeby to funkcjonowało. Moi drodzy, placówka jutra to nie są roboty. To nie są lekarze, którzy wyłącznie z AI-em pracują. Tak naprawdę AI pomoże obsłużyć dużą liczbę ruchu, a człowiek zajmie się jakością. I to jest klucz do mądrego wdrożenia AI-a. AI ma pomóc w powtarzalnych procesach, ma je obsłużyć, a jakością zajmie się człowiek. Dziękuję, wyrobiłem się w czasie.
Idealnie.